Witam serdecznie dzisiaj o poranku. O ile wzrosną stopy w maju w Polsce? Najnowsze obliczenia. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Informuję jeszcze raz, że jutro o godzinie 18:30, czyli we wtorek, będziemy mieć kolejne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi i oczywiście tych wszystkich Państwa, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, który startuje już za chwilę. Zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej, na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. O ile wzrosną stopy w maju w Polsce? Najnowsze obliczenia. Drodzy Państwo, zaczynamy nowy tydzień. W weekend były wybory we Francji, nie było zaskoczenia. Nie było także żadnego negatywnego wydarzenia, które mogło mieć miejsce podczas 48 godzin bez handlu na rynkach finansowych, co także powinno być dyskontowane. No i oczywiście zobaczymy, co się będzie działo na końcówce kwietnia. Rynki finansowe także powinny budować pewnego rodzaju pozycje pod następne miesiące, pod kolejne wydarzenia, które będą miały miejsce już w przyszłym tygodniu. Będzie to także ważne dla rynku krajowego, rynku oczywiście międzynarodowego związanego z Fedem, ale tematem przewodnim tego wpisu są oczywiście wydarzenia w Polsce, które będą miały miejsce 5 maja, dzień po Fedzie. Będziemy mieć decyzję RPP w sprawie stóp procentowych. No i drodzy Państwo, zobaczmy, co rynek na chwilę obecną sygnalizuje, jakie mogą być decyzje, jaka może być ścieżka podwyżek stóp procentowych w naszym kraju w następnym czasie. Zaczynamy oczywiście od WIBOR-u 3M, który cały czas dzielnie rośnie. Nie mamy tu nawet chwilowej korekty. Natomiast kiedy zobaczymy już na pierwsze stawki FRA, które sygnalizują to, co może się wydarzyć, jak rynek pozycjonuje się jak rynek obstawia, co może się stać na stopach procentowych w najbliższym czasie, to drodzy Państwo, rynek sygnalizuje, że w maju, czyli już za tydzień, stopy procentowe mogą wzrosnąć nawet o 125 punktów bazowych, chociaż w cenie jest 100 punktów bazowej podwyżki stóp procentowych do poziomu 5,50, ale być może za kilka dni już będziemy wyceniać poziom 1,20, 125 punktów bazowych, czyli że stopy procentowe w maju mogą wzrosnąć nawet do poziomu 5,75. To są najnowsze odczyty. Tak rynek sygnalizuje, że taka może być skala podwyżki. Oczywiście jest to efekt tych ostatnich danych makroekonomicznych, które poznaliśmy dla naszego kraju. Natomiast dalsze perspektywy podwyżek stóp procentowych to oczywiście jak rynek widzi stopy procentowe w perspektywie wakacji letnich. No i tutaj widzimy, że rynek nastawia się na kolejną podwyżkę stóp procentowych nawet prawie o 50 punktów bazowych, czyli że stopy procentowe mają w wakacje przekroczyć poziom 6%, osiągnąć albo nawet przekroczyć poziom 6%. To już są najnowsze odczyty tego, jak rynek pieniężny obstawia to, gdzie mogą stopy procentowe się znaleźć. Wniosek, że stopy procentowe w Polsce mają iść wyżej niż jeszcze zakładano kilkanaście dni temu, kilka tygodni temu. Więc jesteśmy cały czas na trajektorii podnoszenia się ocen tego, gdzie mogą być ustanowione ekstrema i szczyt podwyżek stóp procentowych. No i kolejne, drodzy Państwo, wykresy dla stawek już sygnalizujących, gdzie mogą być stopy procentowe pod koniec tego roku. I co jest ciekawe, drodzy Państwo, tutaj rynek sygnalizuje, że mniej więcej od letnich wakacji nie będzie ani jednej już dalszej podwyżki stóp procentowych. Stopy procentowe według rynku mają osiągnąć swoje apogeum w lecie tego roku w pasie mniej więcej między 6 a 6,25. To są odczyty na chwilę obecną. Oczywiście mogą się one zmienić. A gdy zobaczymy, jak rynek wycenia to, gdzie stopy procentowe mogą być za rok mniej więcej pod koniec pierwszego kwartału 2023 roku, to także, co jest ciekawe, nie ma już zmian co do perspektyw następnych podwyżek stóp procentowych, czyli wniosek jest taki, że rynek oczekuje, że stopy procentowe osiągną swoje apogeum, szczyt już w lecie tego roku, już za kilka miesięcy, mniej więcej za 3 miesiące będzie to w pasie między 6 a 6,25. Później stopy procentowe mają być już na niezmienionych poziomach, czyli że Rada Polityki Pieniężnej, Narodowy Bank Polski, wszystkie ciała, które przyczyniają się do tego, żeby Rada Polityki Pieniężnej decydowała o stopach procentowych, mają już nie, czyli te sygnały nie sygnalizują więcej, żebyśmy mieli oczekiwać następnych stóp procentowych, kolejnych podwyżek stóp procentowych i myślę, że takie jest przesłanie, że stopy procentowe osiągną swoje apogeum już w lecie w tym roku, a później już będziemy tylko czekać na to, co się dalej będzie działo, jakie będą efekty podwyżek stóp procentowych, jakie będą efekty tego, co się może dziać w gospodarce, jakie będą oczywiście efekty podwyżek stóp procentowych w innych częściach świata, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, co będzie miało oczywiście piorunujące i ogromne znaczenie także dla tego, co się będzie działo na polskich aktywach i warto mieć to na uwadze. I moim zdaniem cały czas jednym z najlepszych takich rynkowych wskaźników, które modelują i pokazują nam, gdzie możemy być świadkami tworzenia się ekstremum na cyklu podwyżek stóp procentowych, jest zachowanie polskich obligacji dziesięcioletnich, rentowności polskich obligacji dziesięcioletnich. No i drodzy Państwo, zobaczcie, że Ten, że rentowności w okolicach 6,25 dokładnie potwierdzają i wzmacniają tezę, że to właśnie na chwilę obecną poziom mniej więcej 6 a 6,25 to jest ta strefa, gdzie rynek oczekuje swoje apogeum podwyżek stóp procentowych na chwilę obecną. Oczywiście jeszcze raz przypominam, na chwilę obecną, bo to jest niezwykle istotne, bo wyceny cały czas się zmieniają i jesteśmy świadkami dużej zmienności na tym, jak rynek oczekuje rozwoju sytuacji. Będziemy także monitorować wszystkie kolejne dane, które także pozwolą nam ocenić, zwiększyć albo zmniejszyć prawdopodobieństwo następnych ruchów w polityce monetarnej, w polityce pieniężnej naszego kraju. I oczywiście to będzie miało piorunujące i duże znaczenie na to, jak będą zachowywały się krajowe aktywa. Myślę, że przede wszystkim poza rynkiem obligacji powinien zareagować rynek złotego. Teoretycznie im wyższe stopy procentowe, a z taką tendencją mamy teraz do czynienia, tym silniejszy powinien być złoty. Jak widzicie Państwo, już praktycznie od miesiąca zmienność na rynku złotego, zwłaszcza na eurozłotym, zamiera. Nie widać wielkiej aktywności i technika sygnalizuje, że poziom 4,67 jest poziomem takim odniesienia, jeżeli chodzi o każdy potencjalny wzrost, czyli lekkie chwilowe osłabienie złotego, a wsparciem okolice 4,60, 4,61, gdzie mamy średnią 200-sesyjną, więc po prostu czekamy na kolejne wydarzenie, na kolejną informację, która będzie w stanie wybić nas tutaj z tej konsolidacji, w której teraz rynek tkwi. Taka konsolidacja chłodzi wskaźniki, czyli moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że wkrótce dojdzie do mocniejszego wybicia. No i moim zdaniem jest większe prawdopodobieństwo, że jednak złoty zacznie się umacniać, niż żeby się osłabiał, bo jeszcze oczywiście wchodzi w grę możliwość wkrótce uruchomienia KPO dla Polski. Każda taka informacja będzie bardzo silnie, bardzo pozytywnie wpływała na wydarzenia na rynku złotego i moim zdaniem jest to najmniej zdyskontowana informacja dla rynku złotego spośród tych wszystkich innych ważnych, czyli stopy procentowe w Polsce, stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych i moim zdaniem to może być taki czynnik, który będzie sprawiał, że wybicie w kierunku umocnienia złotego jest bardziej prawdopodobne. Jedynym moim zdaniem czynnikiem ryzyka jest to, gdyby doszło do naprawdę sporej eskalacji konfliktu zbrojnego na Ukrainie, no to wtedy mogłoby dojść do następnej fali przeceny krajowej waluty. Jako że osobiście nie spodziewam się ataku bronią jądrową, chociaż no, wszystko może się zdarzyć, jak wiadomo, na wojnie. A moim zdaniem to byłby jedyny czynnik, plus ewentualne przeniesienie konfliktu zbrojnego na teren Polski. Takie czynniki eskalujące mogłyby jedynie wpłynąć na to, żeby złoty zaczął się osłabiać i to w formie dynamicznej. Bardzo podobnie jest na rynku dolar do złotego. W tym wypadku mamy Górne ograniczenie tej miesięcznej konsolidacji w okolicach 4,32, 4,33, a wsparcie 4,20 broni nas od dołu i po prostu czekamy na wybicie i zobaczymy, co się tutaj będzie dalej działo. Moim zdaniem jest większe prawdopodobieństwo, cały czas przypominam, umocnienia złotego i cały czas tkwię przy tym scenariuszu, który zakłada, że złoty będzie się umacniał w całym roku, a im bliżej drugiej połowy roku, tym złoty powinien być jeszcze silniejszy, ponieważ wpływ oczywiście podwyżek stóp procentowych będzie miał bardzo duże pozytywne oddziaływanie na rynek krajowych aktywów. Natomiast to, że stopy procentowe według rynku mają iść coraz bardziej do góry, oczywiście sprawia, że polska giełda zaczyna wyraźnie spadać. Moim zdaniem spadek i zakończenie poprzedniego tygodnia poniżej poziomu 2000 punktów i nawet gładkie pokonywanie, przechodzenie przez zniesienie Fibonacciego 50% to moim zdaniem jest sygnał, że należy oczekiwać w tym wypadku pogłębienia tendencji spadkowej, jako że indeksy giełdowe na całym świecie także spadają, więc relatywna słabość warszawskiego parkietu jest dobrze widoczna. Następny na celowniku jest Fibonacci 61,8% w okolicach 1935 punktów. Moim zdaniem już nawet podczas dzisiejszej sesji możemy być świadkami testu tego wsparcia, który ma naprawdę duże znaczenie, a jego pokonanie otworzy przestrzeń do spadku w okolicach 1800 punktów, czyli do zanegowania całej fali wzrostowej, która miała miejsce od początku marca tego roku. Na warszawskiej giełdzie moim zdaniem będzie się działo najbardziej ciekawie. Tutaj dyskontowanie podwyżek stóp procentowych działa wyraźnie negatywnie na wycenę polskich spółek. Drodzy Państwo, ale nie tylko oczywiście stopami procentowymi żyjemy, ale cały czas warto na nie rzucać okiem, ponieważ w poprzednim tygodniu doszło do także sporego przesunięcia w górę całej krzywej dochodowości amerykańskich papierów. Widzicie Państwo, jak one są teraz kwotowane. Poziom 3% na rentowności wydaje się punktem naprawdę odniesienia i takim punktem, którego pokonanie by oznaczało, że zmienia się w ogóle 40-letnia fala wielkiej hossy na amerykańskich obligacjach na być może falę nawet bessy, przeceny amerykańskich papierów. Oczywiście wyznacznikiem tego, czy tak będzie, będzie zachowanie inflacji, czyli później pochodnej, czyli stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. A jak wiecie Państwo, chociaż na samym początku tego roku wyceniano 3-4 podwyżki stóp procentowych w tym roku, to teraz już rynek wycenia nawet 11 podwyżek stóp procentowych w tym roku, z uwzględnieniem oczywiście tej marcowej. A jako że za tydzień mamy Fed, jako że za tydzień ma być podwyżka stóp procentowych nawet o 50 punktów bazowych, ma być być może nawet ogłoszenie ograniczenia skupowania aktywów przez Fed, więc Tendencja na to, żeby amerykańskie obligacje cały czas były pod presją, jest duża i oczywiście wystąpi także presja na to, żeby amerykański dolar musiał się do tego odnieść. Drugi czynnik, który powinien mieć wpływ dzisiaj na wycenę, zwłaszcza euro, to są wyniki francuskich wyborów. Oczywiście nie ma tutaj żadnej zmiany politycznej, ale rynek może to dyskontować. Jeszcze raz przypominam, tydzień temu rynek zakładał, że zwycięstwo Macrona powinno dać wzrost euro-dolara w okolicach 1,10, natomiast jego przegrana spadek w okolicach 1,0640. Na razie analiza techniczna sygnalizuje, że raczej może być odwrotnie, że będziemy świadkami raczej presji na to, żeby amerykański dolar cały czas był kupowany, ponieważ utrzymywanie się dzisiaj rano euro-dolara poniżej 1,08 to jest właśnie taki sygnał, że rynek widzi presję na to, żeby amerykański dolar był cały czas kupowany, ale zanim do amerykańskiego dolara dotrzemy, warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że oczywiście podwyżki stóp procentowych, to co się dzieje w gospodarce, czyli globalna presja inflacyjna związana z szokami podażowymi, zwiększa prawdopodobieństwo recesji. Znalazłem dla Państwa ciekawe dwa wykresy pokazujące, jak ona właśnie rośnie i że prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych na przełomie 2023-2024 przebiło poziom 40%, drodzy Państwo, czyli jest naprawdę dość spore. Te dwa wykresy dość dobrze pokazują, na jakich modelach są budowane te prawdopodobieństwa, więc spowolnienie gospodarcze w tym roku powinno mieć miejsce i będziemy właśnie także je dyskontować na rynkach finansowych. Natomiast w przyszłym roku ryzyko recesji coraz bardziej się pojawia i coraz częściej będziemy oczywiście o tym mówić, ponieważ rynek już zaczyna to wyceniać. Natomiast same amerykańskie obligacje dzisiaj rano będą prawdopodobnie znowu testować okolice 2,80, 2,80, czyli to wsparcie psychologiczne, jego pokonanie pozwoliłoby na lekki oddech, ale jest bardziej prawdopodobne, że będziemy świadkami konsolidacji aż do przyszłotygodniowej decyzji Fedu w pasie 2,80 do 3% na dziesiątkach. Będziemy spokojnie czekać na decyzję i na wszystkie informacje, które będą spływały ze Stanów Zjednoczonych. Myślę, że to jest scenariusz bazowy. Sam eurodolar, drodzy Państwo, tak jak już było mówione, utrzymuje się teraz poniżej poziomu 1,08. Cały czas moim zdaniem 1,08 jest punktem odniesienia, ponieważ jego pokonanie znacząco zwiększa prawdopodobieństwo spadków eurodolara. Natomiast każdy powrót powyżej zwiększa prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami tutaj budowy jakiejś formacji pokazującej dno jako formy walki o wielką 22-letnią linię trendu spadkowego na dolar indeksie i trendu wzrostowego na euro-dolarze. Moim zdaniem taka jest interpretacja. No i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy, bo rynek będzie musiał dyskontować wynik wyborów we Francji i czy rzeczywiście miało to jakieś znaczenie. Sam amerykański dolar zaczyna być znowu traktowany jako safe haven currency, jako waluta bezpieczna. Natomiast inne krosy związane z amerykańskim dolarem, w tym wypadku jego przedstawicielem jest Australia. I drodzy Państwo, wydarzenia na rynku surowcowym, o których będzie za chwilę, sygnalizują, że to właśnie waluty surowcowe mogą najbardziej oddawać podczas dzisiejszej sesji, ponieważ spadki cen surowców widoczne są na całym indeksie i automatycznie rośnie prawdopodobieństwo mocnych spadków na przykład na Australii do dolara, Nowej Zelandii czy też na wzrostu na Kanadzie do dolara. W rynku walutowym należy moim zdaniem jednak także patrzeć na zachowanie funta brytyjskiego względem euro. Jak widać, cały czas od początku roku niewiele się dzieje, ale zbliżamy się do swojego oporu w okolicach 0,8450, tam mamy średnią dwusesyjną, ale także górne ograniczenie konsolidacji. No i zobaczymy, czy rynek spróbuje zagrać na jakąś formę formacji odwrócenia tendencji już o 4-5 miesięcznym charakterze historii. Drodzy Państwo, zobaczcie Państwo także, że jeżeli chodzi o siłę nabywczą, no to jen japoński jest coraz bardziej tutaj słaby. Ta dywergencja jest niezwykle mocna. Od ostatnich 30 lat nie było takiej słabości jena japońskiego, ale wykres pozycjonowania, który widzicie Państwo, dużych graczy hedge fundów na jenie japońskim sygnalizuje, że cały czas trwa zwiększanie krótkiej pozycji na jenie japońskim, prawdopodobnie w oczekiwaniu na dalszą przecenę tej waluty, w oczekiwaniu oczywiście na dalsze wzrosty rentowności amerykańskich obligacji, ponieważ korelacja jena z obligacjami amerykańskimi jest bardzo duża i jest rekordowo silna. No i oczywiście teraz, kiedy jesteśmy na rynku walut azjatyckich, warto także wspomnieć o trwającej przecenie chińskiego juana, na co należy zwracać uwagę. A na kolejnym slajdzie widzicie Państwo, gdzie w poprzednim tygodniu, na jakich rynkach zwiększały się, a gdzie zmniejszały krótkie pozycje netto, gdzie zwiększały się pozycje netto, na jakich klasach aktywów, na jakich ważnych walutach i tego typu instrumentach. Myślę, że warto sobie to obserwować. No a same surowce, drodzy Państwo, dzisiaj od rana spada złoto, zbliżając się do poziomu krytycznego 1900 dolarów, jest linia szyi formacji szczytowej.
Mamy także spadki ceny miedzi, nie tylko wybicie z miesięcznej konsolidacji, ale także naruszanie tej już prawie półrocznej linii trendu wzrostowego, więc gdyby doszło dodatkowo do spadku poniżej 450 dolarów, to otworzy się przestrzeń do naprawdę mocnych spadków także tego metalu. Spada także cena ropy naftowej, ponieważ gdy rynek ulega wsparciu 100 dolarów, otwiera się perspektywa do kolejnego testu wsparć w okolicach 93-4 dolarów, a to naprawdę zachęca do tego, żeby obserwować i wieścić także spadki na całym surowcowym indeksie. Będziemy także to ściśle śledzić, a już na sam koniec indeksy giełdowe, czyli spadek S&P poniżej poziomu 4300 punktów i dzienna świeca, która naprawdę robi złe wrażenie. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy w Europie, natomiast potwierdzenie i spadki także w takim stylu w Europie będą złym sygnałem, a w tym wypadku sam indeks S&P otwiera sobie już teraz przestrzeń do testu poziomu 4200, czyli swojej półrocznej, dziewięciomiesięcznej linii szyi, tak jakby formacji szczytowej, więc scenariusze prospadkowe są raczej bardziej prawdopodobne. Widzimy coraz większą słabość spółek technologicznych względem rynku S&P. Prawdopodobnie to jest po prostu efekt podwyżek stóp procentowych na spółki technologiczne. Giełdy w Azji od giełd w Chinach poprzez giełdę w Tokio. Cały czas widzimy tutaj spadki, więc to jest sugestia, że europejskie parkiety otworzą się raczej do dołu i będziemy świadkami luk spadkowych na otwarciu, czyli utworzenia także świec tygodniowych z lukami, więc piątkowe zamknięcia będą miały dodatkowe wzmocnienie techniczne z powodu ich wagi i znaczenia. Natomiast myślę, że będziemy także bardzo ściśle monitorować to, co się dzieje w Europie, w tym wypadku na indeksie DAX, ponieważ wygląda na to, że będziemy świadkami kolejnego testu wsparcia 14 tysięcy punktów, a gdyby one zostało pokonane, to naprawdę otworzy się także spora przestrzeń do spadków na indeksie DAX, ponieważ nie udało się w pierwszej części kwietnia pokonać poziomu 14 tysięcy punktów. Teraz, gdyby się to udało, to naprawdę sygnały techniczne prospadkowe będą wzmocnione i będą zachęcały do naprawdę mocnej tendencji spadkowej na niemieckim indeksie. Drodzy Państwo, dzisiaj nie ma ważnych danych makroekonomicznych, natomiast poznamy jednak wskaźniki IFO dla Niemiec dla kwietnia. To są najświeższe publikacje, najświeższe dane, więc będą one miały znaczenie. Wskaźniki IFO, widzicie Państwo, jakie są prognozy. Zobaczymy, jak tutaj rynek będzie się pozycjonował względem danych, które się pojawią i ich zachowania względem tych prognoz, które są na wykresach. Na koniec oczywiście Bitcoin, który Utrzymując się poniżej poziomu 40 tysięcy dolarów, zachęca raczej do spadków niż do wzrostów, zachęca do scenariuszy prospadkowych na samych indeksach giełdowych, a w przypadku samego technicznego bitcoina wsparcie 37,5 tysiąca dolarów jest teraz wyznaczane jako miejsce, gdzie przebiega dwuletnia linia trendu wzrostowego, która już w styczniu i w lutym zadziałała, więc na celowniku są te poziomy i nie spodziewajmy się szybkiego testu tego wsparcia. Taki scenariusz bazowy moim zdaniem powinien być rozgrywany, a wszystko co inne będzie sygnalizowało pewnego rodzaju zmianę tendencji i zmianę sentymentu na tej najważniejszej kryptowalucie. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, która już startuje za kilka dni, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę stopy zwrotu i miłego dzisiaj dnia.